Salmonella to choroba pochodzenia zwierzęcego. Najczęściej zarażamy się nią od ludzi chorych lub nosicieli przygotowujących posiłki.
Z pałeczkami salmonella będziemy mieli do czynienia wszędzie tam, gdzie pracuje człowiek, który może tą żywność zakazić pałeczkami salmonella. Czyli jest to bardzo duża grupa produktów spożywczych. Co należy robić? Przede wszystkim kupować żywność w sprawdzonych miejscach. Czyli jeżeli widzimy, że dana budka z hamburgerami jest brudna, nie ma tam bieżącej wody, lepiej tam unikać jedzenia.
Jeśli mowa o jedzeniu, salmonella kojarzy nam się głównie z jajkami. Dzieje się tak dlatego, że surowe produkty pochodzące od zakażonego zwierzęcia stają się dla nas chorobotwórcze. Jak się przed tym chronić?
Musimy przede wszystkim pamiętać, że salmonella nie lubi wysokich temperatur. Na przykład jajecznica, czy też jajka sadzone, czy jajka gotowane są produktami bezpiecznymi. Czy też na przykład jajka dodane do ciasta jako składnika, które będzie pieczone, ciasto, tak? Ale na przykład jajko surowe dodane do kremu już jest niebezpieczne. Czyli na przykład bardzo dobrą formą uniknięcia zakażenia jest niespożywanie produktów, które mogą zawierać surowe jaja, surowe mleko, czy też na przykład surowe mięso, jeżeli ktoś lubi takie produkty.
Przezorni powinni pożegnać się więc z lodami z automatu, deserami z kremem na bazie surowych jaj, czy też sałatkami z majonezem. Nie wspominając o przystawce w postaci tatara. To podwójne zagrożenie, ponieważ zawiera surowe jajko i surowe mięso. Wiele zależy również od nas. Przestrzegajmy podstawowych zasad higieny.
Żeby uniknąć zakażenia pałeczkami salmonella, bardzo ważnym czynnikiem jest higiena osobista, czyli po wyjściu z toalety myjemy ręce. Nie jest to przesada, jest to jeden z istotniejszych elementów w unikaniu wszelkich chorób zakaźnych.
Możemy przewrotnie powiedzieć, że lato daje nam szansę. Jeśli do wakacyjnych atrakcji dołączyć chcemy szaleństwa żołądkowe, zajadajmy się rozmrożonymi lodami i frytkami z zapuszczonych fast foodów. Pałaszujmy też ciastka z kremem i sałatki z majonezem. Tatar konsumujmy koniecznie brudnymi rękoma, a na deser kręćmy kogle-mogle. Sport ekstremalny zwany salmonellą stanie przed nami otworem. Może to jednak oznaczać koniec wakacyjnej beztroski.